Dzień dobry, witamy Państwa przed wylotem na bardzo ważną wizytę, tak jak powiedział Pan Rzecznik, do Kopenhagi. Dzisiaj będziemy mieli możliwość podpisania, ja będę podpisywała memorandum z panem premierem Danii w sprawie realizacji kluczowego dla bezpieczeństwa energetycznego Polski projektu inwestycyjnego Baltic Pipe, inwestycja, o której wielokrotnie już mówiliśmy Państwu i która była przygotowywana. Dzisiejszy dzień to jest przełomowy dzień właśnie w przygotowaniu i realizacji tej inwestycji. Bardzo cieszę się z tego, że to jest kolejne tego typu wydarzenie w tym tygodniu, ponieważ wczoraj po raz pierwszy do Świnoujścia wpłynął statek z gazem amerykańskim. Dzisiaj podpisujemy w Kopenhadze bardzo ważne memorandum. Do tego, jeżeli dołożymy również i takie wydarzenia, jak chociażby wczorajszy dzień w Katowicach, gdzie zostało również uruchomione Centrum Nowoczesnego Wykorzystania Metanu, to możemy powiedzieć, że to jest właśnie koincydencja zdarzeń, które mają wzmocnić bezpieczeństwo energetyczne Polski, które mają nas uniezależnić od gazu rosyjskiego i przede wszystkim jest to realizacja tej strategii, którą polski rząd realizuje od momentu, kiedy Prawo i Sprawiedliwość przejęło odpowiedzialność za Polskę. Zależy nam na Polsce bezpiecznej, zależy nam na Polsce, która rozwija się i to jest właśnie ten element, ten kolejny krok, który czynimy w tym kierunku. Bardzo ważny dzień, memorandum, które podpiszę razem z premierem duńskim, jest dokumentem przełomowym i mogę z satysfakcją powiedzieć, że po raz kolejny dotrzymaliśmy słowa i polityka polskiego rządu jest skuteczna.